Najlepsze polskie produkty, tradycja i ogień w kuchni. Z wielką przyjemnością rozpoczynamy kulinarne potyczki. Będzie dziś pysznie, inspirująco i świątecznie. A to za sprawą kół gospodyń wiejskich. Zaczynamy od Podlasia.
Kolonia Boćki w województwie podlaskim to nietypowa miejscowość. Nie ma zwartej zabudowy. Domy sąsiadów oddalone o setki metrów dzielą lasy, pola i łąki. Mimo to czterdzieści sześć osób, które tu mieszkają, żyją bardzo blisko.
Wszyscy jesteśmy sąsiadami, wszyscy wszystkich znają, wszystkich, wszyscy się spotykamy.
Jedno ze spotkań zaowocowało założeniem koła gospodyń wiejskich. Sąsiedzi z kolonii Boćki to dwudziestopięcioosobowa grupa. Zaczęła działać w ubiegłym roku od przygotowania wieńca dożynkowego. Ten zajął pierwsze miejsce w konkursie na dożynkach prezydenckich.
Trzy pokolenia uczestniczą w tej grupie. Gotujemy, smażymy, pieczemy. Różne rzeczy <laughs> robimy.
Integrują się i kultywują wiejskie tradycje, na przykład przygotowując ozdoby świąteczne czy palmy wielkanocne.
Przedstawiam Państwu ludzi wielu talentów. Magdalena i Wojtek. Wielu talentów, bo nie tylko kuchnia.
Tańczymy i śpiewamy.
Brawo. Ale sąsiedzi w kuchni zwiastują raczej em, katastrofę.
Z facetem w kuchni wszystko może się zdarzyć.
Prosto z Podlasia, po sąsiedzku, warmińsko-mazurskie.
Klimy w gminie Kisielice w województwie warmińsko-mazurskim. Jak się okazuje, w miejscowym kole są nie tylko panie.
Panowie też mogą się wtedy sprawdzić w kuchni, żeby odejść od tego stereotypu, że tylko panie potrafią gotować.
Jest bardzo miła atmosfera, właśnie śmiejemy się, żartujemy, rozmawiamy o wszystkim.
I w ten sposób tradycja nie ginie, a koło przyciąga młodych ludzi.
Ciekawiła mnie ta tradycja ich, jaką mają, żeby poznać historię, jak to było kiedyś.
Warto podtrzymywać tradycję naszej małej społeczności, przekazywać to później młodszym pokoleniom. Ja się uczę tego od naszych pań, ktoś się będzie tego uczył później ode mnie.
Czy to będzie kuchnia pełna niespodzianek?
Tak, to będzie kuchnia pełna niespodzianek i będzie to dobra kuchnia.
Ale też tradycji?
Oczywiście, że tak.
A ta kuchnia jest inspiracją nie tylko dla nas, ale także dla naszych jurorów. Oni ocenią, czy rzeczywiście jest pysznie i tradycyjnie. Artur Moros, Bartłomiej Witkowski.
Dzień dobry.
Artur Moros, szef kuchni, pasjonat ryb i znawca gęsiny, promotor rodzimych kulinariów na całym świecie. W programie Polski Grill zachęcał do grillowania regionalnych specjałów. Tradycja ma dla niego ogromne znaczenie. Z doświadczenia wie, że stół łączy ludzi z różnych stron. W potrawach liczy się dla niego jakość, prostota i wyśmienity smak.
Bartłomiej Witkowski, szef kuchni, popularyzator tradycyjnych potraw w nowoczesnym wydaniu, podkreśla, że pamięć o naszym pochodzeniu jest bardzo ważna i dlatego stawia w swojej kuchni na smaki lokalne i regionalność. Uważa, że podstawą smacznego jedzenia są dobre polskie produkty.
To jest ten moment, który ja w kuchni uwielbiam najbardziej, czyli zaczynamy gotowanie. W kuchni warmińsko-mazurskiej mamy dzyndzałki ze skrzeczką.
Tak, tak.
Co to takiego?
Jest to w szumie może nazwiane, nazwane, ale to jest gwarą staropolską. Są to takie małe pierożki z mięsem wołowo-wieprzowym i jest do tego okrasa z surowego boczku.
Czyli ta skrzeczka to okrasa, czyli to, co skrzeczy w zębach.
Przyprawione wszystko. Tak. Skrzeczy w zębach, tak.
Tak. A dzyndzałki to takie pierogi.
Tak.
To, co chcielibyśmy zjeść na Warmii i Mazurach, to dzyndzałki ze skrzeczką, ale i z chreczką.
Z chreczką, tak.
To jest takie regionalne, bardzo znane danie.
Znaczy tak, tak, są dwa sposoby. Z chreczką to jest kasza gryczana, którą się podaje.
Chreka, czyli gryka.
Gryka, tak, dokładnie.
Mhm.
Podaje się z gotowanymi jajkami, przyprawami, razem się to wszystko ładnie miesza i wychodzi taki farsz, tak? A drugi farsz, który my proponujemy, to jest farsz mięsno, właśnie z mięsa wołowo-wieprzowego. Nasze tereny także stoją właśnie wieprzowiną, wołowiną, także korzystamy z tego, co mamy, tak?
Czy to jest taka potrawa, która od zawsze była na stołach w pań domach?
To... Tak, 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 tak.
Tak.
To jest taka typowa, taka, może, może aż tak na co dzień to nie, ale często jest to daniem niedzielnym.
Na co dzień? A tymczasem w sąsiedzkiej kuchni e, nie dzyndzałki, tylko cymbały.
Tak. Cymbały.
<laughs> Co to takiego? Powiem szczerze, że cymbałów nie znalazłam nigdzie.
I nie znajdzie pani.
Nie.
Nie. Danie, danie robione tylko i wyłącznie na naszej kolonii, wywodzące się z tej kolonii właśnie.
Dlaczego?
I to jest danie takie, że ziemniaki, e, tarte na grubej tarce z wędzonką, rzucane na e, rosół e, wieprzowy.
Mężczyzna w kuchni to jest y, y, ten odcinek, na który czekaliśmy, bo nie dość, że nie jest ich zbyt wielu w kołach gospodyń wiejskich, to nie są chętni, żeby też opowiadać o tym swoim udziale.
W naszym kole jest pół na pół, powiem tak. I mężczyźni, i kobiety równo zbieramy się, działamy, coś próbujemy robić.
Pani Magdo, nie wchodzą wam na głowę ci mężczyźni w kole?
Nie, wręcz przeciwnie. Y, Są naszą taką podporą i zawsze możemy na nich liczyć.
Ja myślę, że jest wykorzystywany, bo najpierw obierał ziemniaki, a teraz trze. Zobacz, a kobieta tylko kroi mięso.
Biedny.
W kuchni trzeba robić wszystko, sami panowie wiecie.
Cymbały na rosole, dzyndzałki ze skrzeczką, jest tradycja, a co konkretnie ocenicie?
Przede wszystkim smak. Za to można uzyskać sześćdziesiąt punktów. Wygląd dla nas też jest bardzo istotny, bo tak naprawdę w pierwszym momencie jemy oczami, czyli dwadzieścia i tradycja dwadzieścia.
Potrzebujecie ym, wsparcia, czy chcecie się raczej podzielić wiedzą?
My to chcemy się podzielić wiedzą. My przyjechaliśmy tutaj jako fachowcy od cymbałów.
Brawo!
Tak.
My mamy wiedzę, ale bardzo chętnie skorzystamy z profesjonalnego.
I ja właśnie do pań się wybieram w tym momencie, bo mam kilka pytań i też kilka może sugestii.
Zapraszam.
Super,
E...
Bartek, specjalista od dzyndzałków.
zapraszamy.
A od dzyndzałków może niekoniecznie tej potrawy, ponieważ w każdym województwie, w każdym miejscu w Polsce e, te nazewnictwa są różnie, tak prawda?
Ale od pierożków.
No, ja znam pierogi, to są dzyndzałki. Ciasto, jednak to żółtko.
Tak.
Tak.
Ja również, parzone, tylko i wyłącznie gorąca gotowana woda, sól, troszkę oleju, troszkę tłuszczu.
Tak.
Pani jednak tutaj kwaśna śmietana,
Tak,
Własną śmietanę.
ono będzie bardziej delikatne,
dodatkowo.
Mhm. Tak.
bardziej puszyste, fajne ciasto.
Mhm. Elastyczne.
Tylko cieniutkie.
Cieniutkie musi być,
Tak, zgadza się.
Cieniuteńkie.
tak. Tutaj tak ten
I tu jest właśnie
A mogę zobaczyć, mogę tylko
skrobię.
tradycja.
zobaczyć pod, pod wałkiem ciasto, jak się, jak się, jak się wałkuje?
Nie, tak, tak.
I co mamy tutaj? Takie małe?
I teraz y, może być takie małe. Klasycznie się zwija, tak?
Mhm.
Tak jak każdy inny pierożek.
Okej.
I potem te dzydzałki to są te takie wyciągnięte uszy na końcu. I to jest ten <laughs> dzydzałek.
To są dzyndzałki, wyciągnięte uszy.
Takie. To wyciągnięte uszy.
No i Artur, dzyndzałki, a co to są te cymbałki?
Ja mam problem, bo moje korzenie są na, na Podlasiu, tak? Bielsk Podlaski. Nie słyszałem o cymbałach. To starte, na, starte ziemniaki na grubej tarce.
Tak. Starte ziemniaki. Na grubej. Tak jest.
Niepopularna rzecz, bo z reguły to jakby kiszka, y, y, pyzy na drobnej, nie?
Wszystko na drobnej się. Tak, tak.
A tutaj na grubej.
Tak.
Dobra, do tego marchewka.
Tak, troszkę marchewki dla koloru.
Widziałem majranek.
Tak, majeranek, pieprz ziołowy, sól.
Okej. A tu jakieś jajko pójdzie, czy nie?
Już jajeczko jest, jeszcze dodatek mąki, ale poczekamy na skwareczki.
Tak?
Może potrzebujecie soli albo pieprzu? Chętnie wam pożyczymy.
Nie. Po... Posiadamy. Na razie nie brakuje.
Przygotu- przygotowani widzę jesteście.
Oby nie przesolić. Oby nie przesolić.
Albo nie przesłodzić.
Jakie jajka królują na Państwa stołach w Wielkanoc? Bo że królują, nie ma wątpliwości. A może przyda się trochę inspiracji? Jeśli szukacie jej w tradycji, to kornickie jajka faszerowane albo smażelnica po cieszyńsku będą świetną propozycją na święta.
Jajko od niepamiętnych czasów zachwycało. Jest pożywne, ale ma też w sobie moc. W ludowych wierzeniach było lekarstwem na choroby, chroniło przed pożarem i złymi duchami. Nikt nie wyobraża sobie świąt bez jajka, bo ma ono w tym czasie szczególne znaczenie.
Dla mnie to Wielkanoc to jest takim symbolem odrodzenia życia.
Dawniej jajka były podawane w najprostszej formie, dzisiaj na wiele sposobów. Są składnikiem sałatek, mogą być faszerowane, zapiekane z łososiem. Pomysłów nie brakuje.
To jest bardzo ważne, aby te tradycje regionalne, tradycje kulinarne kultywować. Bardzo często to jest, można powiedzieć, tradycyjna potrawa w nowej odsłonie.
A na liście produktów tradycyjnych jest wiele pozycji z jajkami, na przykład jajecznica zwana smażalnicą po cieszyńsku i wiele innych. I można być pewnym tego, że o jajku gospodynie na wsi nigdy nie zapomną.
Na wsi każdy ma swoją kurę, żeby ta kura dała jajko, no bo jajko to podstawa w sumie każdego dania w większości.
Zaraz posmakujemy i zobaczymy, czy jeszcze troszkę. Mm, idealne. Wyłączamy.
Ale ci wyszedł.
Dobre?
Mhm.
No to super.
Warmińsko-Mazurskie jest takie bardzo wyjątkowe pod względem świąt, bo wiele tradycji pojawiło się w waszym rejonie czy w waszym regionie dopiero właściwie po drugiej wojnie światowej, na przykład święconka.
Tak. Mieszkamy na terenach po Prusach, tak? Były Prusy Wschodnie, więc jak się Niemcy wyprowadzili, do nas zaczęła napływać ludność głównie ze wschodu, tak? I każdy przynosił swoją tradycję i gdzieś tam po drodze wróciła święconka, wróciło lanie wody.
No a jeśli chodzi o podlaskie z kolei, jakie macie takie swoje bardzo charakterystyczne tradycje, tylko takie, które dzieją się na święta wielkanocne na Podlasiu?
Jest to chodzenie z konopielką tak zwane, czyli chodzenie z kolendą wielkanocną. Z konopielką chodzili przede wszystkim panowie. Zaglądali pod okna dziewcząt, pań, szukając tych odpowiednich kandydatek.
Szukając.
To proszę bardzo, panie Wojtku, próbka śpiewu w, w trakcie konopielki.
Cienka Lenka, konopielka, hej na Dunaju masz konopielkę masz.
Hej, na Dunaju masz konopielkę.
Oto właśnie kuchnia wielu talentów. No i z pewnością ten talent do gotowania musi się tutaj przede wszystkim sprawdzić. Spore porcje przygotowały panie dla jurorów.
No tak, mężczyźni są zawsze głodni.
A ci mężczyźni są bardzo głodni, dlatego zapraszam.
To jest takie upiększenie pierożków. To ciasto jest wyjątkowo delikatne.
Mm, mięciutkie. Farsz jest smaczny. Mógłby być bardziej wyraźny może. Delikatnie.
Dla mnie ten farsz jest idealny razem w połączeniu z tą skwarką. Całe szczęście tej skwarki jest bardzo dużo, więc to jak jemy razem, super.
Tak. Jest tutaj włożone serce. Bardzo przepyszne danie. Dziękujemy bardzo.
Ciekawe, czy po tych dzyndzałkach jurorzy mają jeszcze miejsce na cymbały.
Idziemy.
Fajnie, że te cymbały były gotowane w tym rosole i ten rosół stał się taki kremowo, y, lekko zagęszczony tym ziemniakiem. To naprawdę...
Niesamowite, bo mi przypomina to taki... Y, mojej mamy takie zacierki wrzucane, zaciereczki wrzucane z boczkiem i z kiszoną kapustą.
A, pamiętam taką zupę. Mhm, tak, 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 tak. Wiesz, jak u mnie się to nazywało? Dziadówka. O. Zupa dziadówka.
I to nęci, i to kusi, jak mawiał klasyk. Niełatwe macie zadanie, ale czekamy na werdykt.
W tej konkurencji postanowiliśmy jednogłośnie, że państwo sąsiedzi z Kolonia Boćki sto punktów maksymalne, czyli tak jest, sześćdziesiąt procent za smak, za dwadzieścia procent za wygląd i dwadzieścia procent za związek z tradycją, ponieważ no tutaj niepodważalnie mamy świetne danie.
Komplet?
I panie z Klimy również sto punktów, ponieważ to danie było przepyszne.
W kategorii y, potraw mącznych ogłaszamy remis.
Dla nas to y, przygoda życia, fantastyczne y, uczucie, świetne będzie wspomnienie.
Co takiego przygotują panie w tej, w tej drugiej kategorii?
W tej odsłonie przygotujemy roladę ziemniaczaną z pieczonym pstrągiem.
No właśnie, jak Mazury to jeziora, to rzeki, więc musi być ryba. Ale to, co szczególnie nowoczesne w waszym daniu, to będą ziemniaki podane do tego pstrąga, bo to nie będą zwyczajne ziemniaki.
Nie, to nie będą zwyczajne ziemniaki, to jest taki mój autorski przepis. Są to ziemniaki w waflu andrut. Tak? Czyli to polega na tym, że wyciągamy andruta, ziemniaki kładziemy, farsz zawijamy, kroimy.
A w podlaskiej kuchni parowańce, które znamy właściwie z wielu rejonów Polski, tylko pod innymi nazwami.
Parowańce to taka nazwa, która u nas króluje. Natomiast parowce, parzaki, kluski na parze to są te nazwy, które pampuchy.
Pampuchy też. Jak to się robi?
Przede wszystkim jest to ciasto drożdżowe, tak? Czyli taka fajna alternatywa dla pączków, nieco mniej tłusta przede wszystkim. Włożymy do środka y, owoce. Y, borówka amerykańska, która y, no, jest dość popularnym dzisiaj y, owocem. Y, natomiast na kolonii Boćki uprawiamy już ją od prawie dwudziestu lat.
To drożdżowe ciasto trzeba mocno zagnieść, dobrze zagnieść.
Trzeba mocno y, zagnieść. Tutaj akurat mistrzem y, zagniatania ciasta drożdżowego jest Wojtek, już nieraz.
Tak, Wojtek do obierania ziemniaków, do gniecenia ciasta.
Dobrze się sprawdza. Wojtek do zagniatania. To zostawiam was w kuchni i jestem bardzo ciekawa, co wam z tego wszystkiego wyjdzie.
Ryby to moja pasja, więc ja tutaj do tych rybek mogę coś pokazać?
A proszę bardzo.
O, tutaj są ości, prawda?
Mhm.
Mhm.
A teraz pokażę taki fajny sposób, jak pozbyć się w szybki sposób tych ości i będzie... I robi się to właśnie w taki sposób palcami. Zobaczcie.
No, no.
I wtedy będziecie miały całą rybę bez ości.
Mhm.
Bardzo ładnie pan pokazał z tą rybką, ale ja oprócz gotowania chciałbym naruszyć taką sferę troszkę męską w tym całym kulinarnym kobiecym <laughs> świecie. Jak pan się odnajduje, panie Wojtku, w tym?
Bardzo dobrze.
Pampuch, y, parowaniec, y, drożdżowe ciasto. Bardzo dobrze. Liczę na to, że w ogóle to będzie takie coś ciekawego, ponieważ trudne będzie nadzianie tego.
To prawda, to prawda. Trudno jest faktycznie y, nadziać samego, y, samą kluseczkę, tak? Bo to jest kluska na parze. Y, no i pilnować później, żeby ona oczywiście gdzieś tam to wnętrze nam nie wypłynęło podczas gotowania.
Ja jestem tutaj pod nieprawdopodobnym wrażeniem, jak, mówię jeszcze raz, można coś w wafelek zawinąć. <laughs> To jest, to jest sztuka.
Kujawiok, zista, ucierana, piaskowa, jednym słowem babka. Dla jednych do kawy, dla innych na śniadanie, z masłem i z szynką. Bez niej, podobnie jak bez jaj, nie ma Wielkanocy. A w poszukiwaniu tej najciekawszej sięgamy na listę produktów tradycyjnych.
Mam kręcić? Dawaj.
Przygotowanie babki nie jest łatwe, ale to jeden z obowiązkowych punktów w polskiej kuchni, szczególnie podczas świąt Wielkiej Nocy.
Powinna być na każdym stole, moim zdaniem. Że każdy powinien w domu ją mieć.
Gospodynie mają swoje sposoby na to, by przyrządzić babkę. Najlepiej, gdy ciasto jest swojskie.
Wszystko jest wykonane właśnie samodzielnie. Nigdy nie stosowałam na przykład w domu jakichś produktów zamiennych. Po prostu musi być wszystko zrobione ręcznie, no i nie ma jak to mamusia zrobi.
Co kraj to obyczaj, dlatego w każdym regionie można spotkać różne rodzaje ciast, choć wygląd jest podobny. Na liście produktów tradycyjnych jest zatem na przykład babka zista z województwa opolskiego, czy piaskowa lub ucierana z lubuskiego. Może też być kujawiok, wielkanocna babka drożdżowa.
Korzystamy ze starych przepisów babć i prababć. Koleżanki też starają się zdobywać nowe przepisy, które je udoskonalamy.
I co ważne, tradycja na polskiej wsi nie ginie.
Dzieci później się uczą, wnuki pomagają.
Mamy dziś zdecydowanie kuchnię pełną tradycji, ale i pełną niespodzianek i myślę, że ta niespodzianka będzie inspiracją dla naszych jurorów. Zapraszam.
Można by się skłaniać do nazwy krokiet ziemniaczany. Sam pomysł i jakby forma tego, tego podania tego ziemniaka z tym, z tym, z tym andrutem, którego czuć, z tym wafelkiem, to jest, to jest wyborne.
Dla mnie na przykład w tym ziemniaku brakuje masła. Ja bym tam jeszcze więcej dał masła, bo to ziemniak uwielbia masło.
Mhm.
A w ogóle jak nie wiemy, jak coś dosmaczyć, to zawsze trzeba dodać masło.
Mhm.
Mhm.
Albo jeżeli nie masło, to trochę cukru. <laughs> To taka, taka tajemnica. Ryba fajnie upieczona.
Za ten ziemniak w takiej formie naprawdę bardzo, bardzo duże uznanie i bardzo smaczne danie. Dziękuję bardzo.
Było główne danie, jest deser. Bardzo proszę.
Prezentacja jak w naprawdę w bardzo dobrej restauracji.
Ja mam surowy.
Ja mam też trochę niedopieczone.
Trudne ciasto. Im krócej, tym to ciasto jest cięższe. Ono musi być bardzo puszyste, więc tutaj mamy ten, ten efekt w środku, że on delikatnie jest jeszcze, jeszcze, jeszcze powiedzmy nie, nie do, niedogotowany, prawda?
Technicznie rzeczywiście tutaj mała, mała pomyłka, ale w smaku bardzo dobre. Bardzo dobre połączenie tej, wbrew pozorom, borówki amerykańskiej. Ona nie jest taka kulinarna, ale przez dodatek tego miodu pitnego rzeczywiście wyciągnięte zostało wszystko to, co mogło być najlepsze.
Danie udane, oprócz małego tam potknięcia. Fajny deser, po dobrym obiedzie.
Fajny deser.
Panie z Koła Gospodyń Wiejskich w Klimach przygotowały piękne danie, drugie, nowoczesne. Mały punkcik odej- odjęty jest za ten mały niuans smakowy w, w tych krokiecikach.
Trochę ryba była niedosolona, ale to są takie
Jeden <laughs> punkt. Łącznie przez dwie konkurencje zdobyły panie sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów.
dziewięć punktów.
Drodzy Państwo sąsiedzi z Podlasia, Kolonia Boćki. Smak wyborny. W tym parowańcu mały niuans dotyczący tego środka, który no, zdarza się.
Smak był świetny. E, tradycja fajne, bo fajne połączenie, więc w wyglądzie odjęliśmy po jednym punkcie, tutaj sprawiedliwie, co też daje nam sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów, więc ogłaszamy remis.
Mamy remis. Podlasie z Mazurami, z Warmią, z Mazurami mamy remis.
Świąteczny remis.
Brawo, gratulujemy. Fantastyczne gotowanie, drodzy Państwo.
Brawo.
Wspaniałe gotowanie. Polska smakuje. Bardzo dziękujemy za tą kulinarną przygodę. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję również.
Mam miłą niespodziankę dla naszych sąsiadów z Podlasia. Chcieliśmy poczęstować ich naszymi pysznymi serniczkami.
A dla nas?
W takim razie panie również się przekonają o naszej podlaskiej gościnności. Również poczęstujemy was pysznym smakołykiem.
I taka jest właśnie podlaska i warmińsko-mazurska gościnność, świąteczna gościnność, a ja Państwu właśnie na święta życzę dobrych, spokojnych, pięknych, ale przede wszystkim smacznych świąt, bo kuchnia łączy i to dziś udowodniliśmy. A jeśli Państwo jesteście ciekawi kolejnych przepisów, zapraszam na kulinarne potyczki już za tydzień.
Panowie, trzeba się wziąć za siebie i iść do przodu z podniesioną głową. Brać się za robotę, nie dawać e, dziewczynom tylko e, działanie, tylko razem też się włączać do pracy.